Kolejny dzień, zobaczmy, jak tam Pokemony, czy coś w ogóle było, to byli, coś tam było, na pewno. W Backroomsach. Nie. Przepraszam bardzo, kiedy? Wiecie co? Wracamy do tej serii.
Later, bitches. Later, bitches.
Hej, cześć, siemano wam wszystkim, ja jestem Pikoszlaga. Trzeci odcinek Pokemon Emerald. No, 2 tygodnie temu wrzuciłem ostatni odcinek i wiecie, co się stało? Ninjask zamienił się w Bad Egga, więc oto przychodzę z moją fajną drużyną. Pikoszlaga, czyli ja oczywiście, jako Combusken z atakami Scratch, Double Kick, Peck, Flamethrower. Na poprzednim odcinku się nauczyłem. Link, czyli Kirlia, Thunderbolt, Psychic, Double Team i Teleport. Nauczyłem ją też, nauczyłem go w poprzednim też odcinku. Marysia z Tackle Howl, Sand Attack i Bite. Karolina z Tackle, Ice Beam i Rollout oraz Water Gun. Lenie, czyli Wilgorok z atakami Scratch, Yawn, Fury, Swipes i Slack Off. I Sumo z atakami Tackle, Focus Energy i Sandbag. No cóż, ale poczekajcie chwilę. Tu jest zwykły Sumo, a to jest Sumo, który teraz ewoluuje w Pokemona. Proszę bardzo, Hariyama w drużynie. Podlewujmy każdego na level 24. Bardzo Water Gun ci bezbetony. Dobra. Dwa razy. Został tego wam powiem. To może weźmiemy za Pokemon Calm Mind. To tam będzie bardzo, bardzo przydatny. Dobra. To tutaj Shift F1 nie zapisuję po prostu jako down. A po odcinku najwyżej odstawię Sumo do boksu, żeby nie było, że od razu się zamienia w Badega. No to co, rozpoczynamy walkę. Dobra.
Może zostawmy Marysię na razie. Wchodzimy do Absolute Cinema. Dobra, zaczynamy walkę Pokémon. A, Play? No, no ja Magneton, a to... No to... Ja pierdolę. Albo nie. O, pierdzielony. No ja pie... No ja pie... To. Link może? Jeszcze gorzej. To na... Matko, wykorzystałem nie z tego ataku. Bang. Będę tak co najwięcej przyjmuję jednak papy. Przypominam. Fury Swipes. Fury Swipes. Dziękuję serdecznie! Uuu! Dobra, idziemy na nową ścieżkę. Złapać Pokemona Apu. Jeszcze sobie Yes! No i co? Może być, nie wiem, no co o tym sądzicie. No sądząc po moim komórkach mózgowych, myślę, że nie. Dobra, już zdobyłem. I pochowywujemy sumo. Sigma. No to może Stormus tak. Uwalniamy ich. Dziękuję. I oczywiście uczymy lenia, bo leń, bo leń. Lecimy na nowego Pokemona. I nim jest Numel, mój ulubiony.
Czyli cenzury w moich odcinkach nie będzie. No nie, jak z tobą rozmawiam, to mogę wyciąć. No! A w tym Pokeballu to się złapał. Skoro jesteś twardy z metalu, to cię nazwę Oskar. Bo ma twarde jaja. Każdy Oskar ma twarde jaja. Bo robiłem z nią test, bo ona przy mnie robiła test ciążowy i wyszła jej na krew. Wiedzieć. Nazwałem tego Pokemona Latawiec. Nie wiem, jak wy sądzicie, ale to jest spoko nickname. Dobra.
Czyli że twardy, tak?
No, okej. Walczymy teraz z Maxim, więc zobaczymy, jak mu ostro sprzedam w pierdol. Już? Może? Ja nie zauważyłem na ile się. Marysia, nie, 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 nie ma takiej opcji. Się wypierdolę. O, likes. Co? Yes! Woo! Pokonałem pana Maxiego.
Zaskoczymy ich, gratulacje.
Taka drużyna będzie się mierzyła z panem Demry.
Dobra.
Lecimy.
Tak zrobimy. Kochani moi drodzy, można dać propozycję do rajdzika, czy nie? Znaczy już wybrałam, już.
Łącz. Łącz! Łącz! Uszo. I tu się pojawia No i łatwo pokonanie. Proszę bardzo. No nie wiem, czy coś jeszcze chcę zrobić, to na razie tyle. Nie wiem. Chyba na razie kończę. Na razie to ja na razie tutaj kończę, zapisuję grę i do usłyszenia w następnym odcinku. Hej!